Siemanko, witajcie z tej strony FanCity, a to kolejny odcinek z gry Citystate dwa. Jak widać, mamy bardzo niski poziom bezrobocia, tylko czternaście procent. Oczywiście może być mniej, tym też się zajmiemy. E, I widzę, że mam problem tutaj ze zdrowiem, jak widać. Nawet sobie podniosłem, mm, troszkę poziom lekarzy do trzydziestu, bo było bodajże na dwadzieścia czy coś takiego. Więc powinno być teraz lepiej. Zobaczymy. Tak właśnie propos tych wszystkich służb, to czy ja tu już pobudowałem, e, te wszystkie służby? Czekajcie. E, musimy sobie tutaj wejść. Bodajże tutaj. E, tego na pewno nie mam. To mam. E, a czy mam straż pożarną gdzieś? Czekajcie, sobie tutaj wejdziemy w to. E, chyba policji nigdzie nie mam. Dokładnie, bo tu mamy to, tam mamy śmieci, też widzę, chyba nie ma, e, nic ze śmieciami związanego. Szkoła, także musimy sobie zrobić jeszcze policję, bo chyba jej... A nie, mamy policję, to jest policja? To jest policja? Nie, to jest szkoła, dobra. Także police station zrobimy sobie też gdzieś tak bardziej w centrum miasta. E, tylko że nie mam gdzie, <laughs> bo musiałbym coś zburzyć, a niekoniecznie bym chciał. E, o, tu mamy miejsce, dobra, niech będzie. Policja akurat koło, e, koło bezdomnych też może być. Pokażę, jak to w ogóle wygląda. No takie domki, e, ale widzę, że no ceglane, więc nie ma biedy, <laughs> moi drodzy. E, tu sobie jeszcze możemy też zwiększyć, mamy sporo studentów. Zwiększymy sobie nauczycieli troszeczkę. To w ogóle jest bardzo fajna opcja z tym zwiększeniem nauczycieli. Fajne, to mi się podoba akurat. Dobra, e, widzę, że trochę wzrosło tutaj nam bezrobocie. Dlatego musimy teraz rozbudować nasze miasto. Mamy też jakiś tam, widzę, malutki wskaźnik zapotrzebowania na tereny mieszkalne, więc tym również się zajmiemy. Zrobimy sobie tutaj już kontynuację tej takiej pięknej alei, którą, e, zrobiłem. A czemu tu tego nie mogę? Tu mamy, widzę, jakiś problem. Mamy tu, widzę, jakiś problem. To musimy sobie na początku bodajże usunąć. Eee... O, teraz możemy zrobić tą trochę gdzieś tam dalej i teraz pytanie, czy ja to mogę teraz podłączyć? Mogę, dobra. To pojedziemy sobie również w tamte rejony. E, gdzieś, jeszcze nie wiem do końca gdzie. Może połączymy się z tą drogą na przykład. O, coś takiego. E, mamy tu, widzę, dużo bezrobotnych, naprawdę sporo. Mm, ale, e, mamy zapotrzebowania na, na tereny mieszkalne, a nie na tereny, e, pracy i tak dalej, więc dziwna sytuacja. No ale skoro chcą domki, no to im zrobimy. Na razie coś takiego. Proszę bardzo. Tutaj koło, e, koło osób bezdomnych też można. Mm, tu sobie też zrobimy. Matko, ile tutaj tych bezdomnych jest? W ogóle osiemnaście procent. Matko.
Tyle, y, tyle bezrobotnych. W sensie nie bezdomnych, tylko bezrobotnych. Mm, to szkoda, że nie ma zapotrzebowania na tereny mieszka-, na, na tereny mm, przemysłowe. Dziwne. Tylko na tereny y, domów, więc znowu będą, y, jeszcze będzie ich więcej, tych bezrobotnych. No też ciekawa opcja. No dobra. Na razie tak to wygląda. Bardzo to fajnie zaczyna powoli wyglądać. Mamy już fajne miasteczko, budynki coraz większe. Zbudujmy jakieś parki, bo ja jakoś ich tutaj chyba w ogóle nie budowałem jeszcze parków, a to jest również ważne. Tylko tyle złego, że to musi być również przy drodze. Chyba że może być gdzieś w innym miejscu. Może być tu, ale tu będzie jakieś do tego w ogóle dojście? Szczerze mówiąc. Szkoda, że tutaj nie ma jakichś ścieżek. To byłoby też fajne. Może to jest ścieżka. To jest ścieżka? No powiedzmy, że to jest ścieżka, tylko że ona jest taka, że tutaj wychodzi tych ścieżek jeszcze więcej tak po bokach. Sobie taki plac zrobimy z tymi ścieżkami. O. Żeby sobie tam mogli ludzie chodzić, jeżeli w ogóle będą mogli. Tutaj mamy bez, bezdomnych, więc sobie to możemy na chwilę usunąć. Tylko z pauzą, bo mi się kolejni tu widzę porobili. I tu sobie takie połączenie zrobimy z tym. O. Ale jest ciemno. Masakra. Zróbmy sobie tak. Zróbmy sobie tutaj może jakiś taki park w środeczku. O. Z naszą flagą naszego państwa. Bardzo fajnie. Okej, tam widzę, że był jakiś problem ze szkołami. Chyba się troszeczkę nie mieścimy tu już w tej, tej szkole. Gdzie jest ta szkoła? Tu jest szkoła. W ogóle bardzo fajna szkoła. Wow, ile mamy studentów, a, a ile miejsc? O matko. Musimy zrobić kolejną szkołę i to dosyć szybko. Dajcie mi Police yy, Elementary School. Zrobimy. Tutaj, koło bezdomnych. Albo... Nie, koło bezdomnych, dobra, niech będzie. Kolejna szkoła. I możemy też powolutku sobie robić, moi drodzy, szkołę średnią. Szkoła średnia to będzie tu, tak już wiecie, w takiej bogatszej trochę dzielnicy. Walniemy sobie szkołę średnią. Dobra, tu mamy, widzę, troszkę bezrobotnych. Yy, wysokie bezrobocie. Okej, troszeczkę widzę sklepy teraz poszły w górę. To sobie zrobimy. Yy, może takie od razu, tylko to też chyba potrzeba wykształcenia. No ale mamy już szkołę taką, ale może na razie jeszcze lecimy sobie z takimi tutaj szkołami.
Znaczy tak, takimi sklepami. Tutaj sobie jeszcze zrobimy. Pokażę, jak tam wygląda ta szkoła. No, to taki budynek nawet, nawet może być. Wow, tutaj śmieci na ulicach. Czy ja mam, czy ja zrobiłem... O, widzę, że prądu nie ma znowu. E, możemy tutaj jakoś zwiększyć na to budżet na prąd? Czy coś takiego? Możemy tylko zamknąć, otworzyć, a jakoś zwiększyć na to budżet. Coś takiego jest, taka opcja? Bo jakoś jej nie widzę. Na razie musimy... O, widzę, że mam, nam się tu poodblokowało trochę chyba rzeczy. E, ja bym sobie poszedł w to najchętniej, bo to jest fajne. Tylko czemu to musi być również przy, wiecie... Czemu to musi być również przy drodze? To, to jest trochę dziwne moim zdaniem. No ale spróbujemy sobie to tutaj zrobić. To powinno być... Powinno być możliwość po prostu zbudowania tego gdziekolwiek. Bo to są takie rzeczy, że no, one sobie mogą stać gdzie chcą, generalnie mówiąc. Dobra, ale y, kolejne panele damy sobie tutaj w lesie. Takie dwa powinny w ogóle, no ten las, no nie będzie przeszkadzał. Będzie dobrze. Okej, także prąd na jakiś czas powinien wystarczyć. Szkoła, jak tam kolejna szkoła? Yy, widzę, że znowu jest pełna. Strasznie ma małą pojemność, szczerze mówiąc. Także lecimy sobie jeszcze z jedną szkołą Elementary School. Tym razem gdzieś tutaj w tych rejonach będzie jeszcze szkoła. No więc teraz już tego problemu dokładnie nie powinno być. Chociaż jeszcze na takim polu jest, że o, mamy, widzę, jakiś problem odrobinkę chyba z ochroną. Ale na razie jeszcze nie ma tragedii, dopiero na takim polu jest pomarańczowym, więc spoczko. No i zobaczcie, jak to już ładnie wygląda. Mamy takie fajne, już jakieś pierwsze bloczki. Cały czas się tutaj te domki rozbudowywują na coraz to wyższe, ładniejsze. Bardzo to fajnie wygląda. Zróbmy im tutaj, moi drodzy, jakieś parki w tym miejscu, bo tutaj nie ma aż tak dużo tych bezdomnych. <laughs> Więc damy tu jakiś fajny park. Proszę bardzo. Jakąś ścieżeczkę, tylko że ona tak właśnie... Nie mogę jej tak idealnie połączyć, nie? Mogę niby zrobić tak, ale no to nie jest tak idealnie, żeby to się, wiesz, tak połączyło. No szkoda, szkoda, szkoda. Troszkę, chyba że mogę jakoś to z shiftem zrobić. No nie, szkoda, bo to by było fajnie, by można było tak idealnie tą tutaj drogę dopasować do tego wszystkiego. No ale póki co to będzie musiało być w ten sposób. Okej, no chyba póki co nie narzekamy na nic. Trochę jest bezrobocia, nie ukrywam. osiemnaście procent, no ale to i tak jeszcze nie ma tragedii. Było czterdzieści na e, odcinkach poprzednich. Tutaj jeszcze chyba nie mogę nic zbudować. E, to mamy więzienie. Czy już budować więzienie? No wydaje mi się, że na razie chyba nie do końca. A mamy straż pożarną? Czekajcie. Mamy gdzieś straż pożarną?
Widzę, że mamy jakiś kolejny problem ze śmieciami. Okej. Okay. Śmieci. A gdzie ja budowałem e, generator? Gdzie ja budowałem coś ze śmieciami? Ja w ogóle budowałem coś ze śmieciami? E, Department Immigration. Czy ja to, czy ja to też budowałem? Chyba nie. E, Public Service. Elementary. E, a gdzie są jakieś wysypiska śmieci? Czy coś w tym stylu? No, wygląda jakby, jakby to było gdzieś tutaj. Mamy wysypisko. To będzie moje pierwsze wysypisko. I zrobimy sobie je tutaj. Gdzieś w tych rejonach. Pokażcie, jak to się prezentuje. Bardzo podobne do tego ze Cities Skylines. Ale troszkę dziwnie zrobione, bo co? Rozumiem, że tiry podjeżdżają tutaj na górę i się wysypują. No, no dobra. Chyba że jakoś tak na bok się to przewraca. Nie wiem, jak to wygląda w Stanach, ale mamy w końcu jakieś pierwsze wysypisko, więc powinno być teraz spoczko. Dokładnie mamy sto procent, więc bardzo dobrze. Bezrobocie troszkę spadło, pewnie za chwilę się znowu podniesie. Jeżeli chodzi o poparcie, to pięćdziesiąt jeden procent. No więc ponad połowa, więc spokojnie bym wygrał, póki co. Ok, mamy śmieci, może jakiś transport publiczny zrobić. Tylko co ja tu mogę zrobić? Co to jest? Bus, bus stop i, i underground station. To bus stop. Ok, widzę, że mamy tutaj też pokazane, jak to wygląda, jeżeli chodzi o, o, o zasięg tego wszystkiego. I to jest chyba troszeczkę jak w SimCity, czyli budujemy po prostu przystanek. Jeden, tu drugi. I autobusy będą sobie kursować, tak? Tak po prostu, że tutaj nie musimy robić żadnych linii czy coś, tylko po prostu sobie to będzie kursować. No to tak niby, no tak średnio, bo no jednak fajnie by było, wiesz, robienie linii. To jest bardzo fajna opcja właśnie w Cities Skylines, tworzenie tych własnych linii autobusowych. Serio spoko. Okej, tu i tu. I co? I te autobusy już sobie jeżdżą, czy jak to wygląda? Czy jeszcze muszę jakąś zrobić zajezdnię? No wypadałoby chyba zrobić, nie? Hmm, co to? To jest stacja kolejowa. Tu mamy tory, tu mamy tor jakiś tam, co sobie wchodzi pod ziemię. Tu jest ogólnie tor. Tu jest... To w ogóle myślałem, że jest tramwaj, ale nie. Yy, I autobusy, ale jakieś... Jakąś bazę tych autobusów? Czy coś? Czekajcie. Jak sobie na przystanek klikniemy. Jeszcze jakbym mógł w ogóle kliknąć.
Eee, no, myślałem, że to będzie odrobinkę inaczej wyglądało. No bo serio nie ma takiej opcji tutaj, żeby wybrać jakąś linię, a nawet zbudować jakiś, wiecie, dworzec autobusowy. No ale spoko, zarabiamy hajs dosyć sporo, bardzo. Widzę, że poparcie wzrosło, a już przez, a już przez chwilę myślałem, że, że spadło. Znaczy no tak, tak się w sumie waha koło tych pięćdziesięciu procent. No dobra. E, co ja tutaj jeszcze mogę jakoś im ogarnąć? Może troszeczkę te podatki sobie. O, ho, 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 dlatego. Ej, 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 ale ja tutaj nie chcę tego aż tak mocno obniżać. Żeby było na zero. No ale damy sobie na to zero. Okej, ale są... Ja, ile ja zarabiam? sześćdziesiąt jeden dolarów. No nie. Ale teraz powinno zadowolenie trochę wzrosnąć. Wydaje mi się. No zobaczymy. Możemy tak zrobić. Może jakoś nas to nie, nie zezre za bardzo. E, tu sobie jeszcze połączymy tą drogę. No i tu możemy się również rozbudować w domki mieszkalne. I tu może pójdziemy sobie w takie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No ja bym zrobił taka, a tu może będzie jakiś park w tym miejscu. O, w sumie spoko pomysł. Okej, tu będzie oczywiście gęstość wysoka, ale na początku jest taka w miarę niska. Dopiero to się będzie później z czasem rozbudowywać, jeżeli w ogóle będzie. Tu sobie walniemy jakiś park na rogu. Mamy oczywiście osoby bezrobotne, ale coraz mniej. Oczywiście tutaj przy parku no musieli się osiedlić bezdomni. Wiadomo. Dobra, czy ja mogę zrobić tutaj jakieś porty? Chyba nie mam tutaj dostępu do... Nie, tutaj nie mam dostępu do takich wód, po których sobie pływają statki. Niestety. Dobra, mamy kościół, ale możemy jeszcze w sumie, bo tu jest jeden, to tu możemy jeszcze gdzieś zrobić jeden na przykład. Na przykład tu. Będzie jeszcze jeden kościół. Też powinno się to ludziom spodobać. E, troszeczkę widzę, nie zarabiamy za bardzo. Niestety. E, czy ja budowałem ten budynek e, immigration? Chyba nie. To postawimy sobie go w tym miejscu. Koło mojej siedziby, która jest tutaj. Proszę bardzo, budynek. E, departament imigracyjny. Niech będzie. Zobaczymy, czy coś to zmieni. Nie wiem, choć się domyślam. Um, Okej. Co my tu jeszcze możemy pobudować? Ogólnie tu jest dosyć mało opcji do budowania, szczerze mówiąc.
E, co my tu mamy? Basketball. E, to też może wpłynąć na zadowolenie ludzi, szczerze mówiąc. Więc pobudujmy taki, e, to jest sportu. Co to jest? Halo, proszę mi się podświetlić. E, aha, okej, takie koło. Czyli taka, no, takie, no, no, sami widzicie, co to jest. E, ale to tak średnio. To jest co? Czemu to się nie pokazuje, gdy już to wybiorę? Marina, no to raczej gdzieś na wodzie. Gdzieś tu. Ale widzę, że to mogę zbudować gdzie, gdziekolwiek? Mi się wydaje. Nie. Tylko w tym miejscu. Okej, no ale to na razie, na razie nie. Zanim tam dojdziemy, to to jeszcze minie. Tam na razie mam poblokowane. E, tu mamy jeszcze public. Co to jest? Mieszkanie publiczne. Okej. Czyli, że to mieszkanie my dajemy komuś, żeby sobie zamieszkał. Okej. Aha. I takie, można powiedzieć, że to jest państwowe? W sensie o to chodzi? Public y, housing. Chyba tak. Może. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, jak to tutaj może się wyglądać. Tu w sumie zrobię sobie tą marinę, moi drodzy. Tylko może sobie ją najpierw zrobię. Bo się później mogę zdziwić, że tutaj przypuśćmy nie... No nie, no tutaj to nie zbuduję, bo to jest za małe. A mogę sobie troszeczkę teren na przykład jakoś tu tak wy... O. Tak sobie zrobimy teren, że sobie zrobię marinę. Tu, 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 tu. Troszkę dziwne jest to obniżenie tego terenu, bo tak po takim klocku jednym. <laughs> Ale no, mam nadzieję, że mi się teraz zmieści tutaj marina. Pokażcie. O, teraz się zmieści chyba. Tutaj się zmieści. A tutaj się nie zmieści? No nie, no to jeszcze. Tu sobie to jeszcze musimy odrobinkę to wszystko pozabierać, tą ziemię. Dobra, teraz powinna się zmieścić. Mogę to jakoś obrócić? Czy coś? Mogę to jakoś... No czemu? No tu mi się obróciła, halo. No. Chyba że tu jest za płytko. Może też tak być. Faktycznie. Tu sobie to jeszcze musimy troszeczkę obniżyć, całą tą wodę niżej zrobić. Teraz będzie...
Hmm? Jeszcze nie będzie? Jeszcze niżej? Jeszcze bardziej to musimy sobie tu powyrównywać? Bo to już bardzo jest nisko. Już widzę po, po kolorze tego wszystkiego, jak to wygląda. No patrzcie ty, no. No nie mogę, chociaż o, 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 teraz mi się od, o, o, no, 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 dobra, dobra. Mamy marinę. Mogą sobie pływać tutaj jakieś takie fajne, a to się w ogóle, o. O, płyną, o. Do tego brakuje w Cities Skylines. Cities Skylines nie, nie pływają. No i fajnie, no i dobra. No i spoko, bo tu mamy takie już, wiecie, bardziej centrum miasta. Będziemy sobie powoli e, robić. Mm, a to nie, nie musi mieć do dostępu do drogi? Czy to już ma teraz dostęp do drogi? Może, może mieć, może mieć. Fajnie, że sobie pływają, spoko. Tu zrobimy sobie takie właśnie centrum, nie? I musimy je zrobić, bo tracimy hajs. Więc musimy zarabiać. O, tutaj idealnie mi się to udało ogarnąć. Tutaj będzie jeszcze skrzyżowanko tak i tak. I lecimy sobie tutaj naprawdę z takim centrum z prawdziwego zdarzenia. Fajne domki. Tu. I zaraz będzie problem z prądem. Hehe. I tu. Okej, problem z bezrobociem. Ale nikt póki co nie chce jakichś fabryk ani sklepów. Na razie jest to na poziomie no, nawet bardzo niskim. To jest, to jest trochę dziwne. Ale nie, ogarnęło się, już nie ma tych problemów. No to spoko. Też tyle. E, tutaj jeszcze możemy sobie zrobić kolejną szkołę. E, o, nie mam jeszcze biblioteki. Dokładnie. Tutaj będzie... O, dobra, tutaj mi coś wyjechało. Jakiś autobus i co, i to... E, I to on będzie zbierał, bo tutaj nic nie jeździ, żadne autobusy. Tutaj. Mega dziwna sytuacja. Czemu tu są korki? O cie panie. Co tu się wydarzyło? Za koreczki. Wszyscy widzę do pracy tutaj cisną. Można by tu jakąś autostradę im ogarnąć, tylko że no to są, to nie są tanie rzeczy. <laughs> Widzę, że mamy yy, troszeczkę mało hajsu. Możemy tutaj trochę podnieść.
To już jest na maksa. Aha. <laughs> No to nieźle. Tu mamy na minus dwa. Ogólny, ogólny ten, ogólny tax, ogólne podatki. Minus sześć, minus cztery. No nie za bardzo jestem w stanie co tutaj podnieść, tak żeby zarabiać hajs i żeby bardzo się nie zdenerwowali. Stability, stabilność dwa, zero. Ok. Budżet. O! Są jeszcze te takie właśnie dodatki dla bezrobotnych. Obecnie mam trzy miesiące, pięćdziesiąt procent. A mogę to jakoś w ogóle całkowicie zabrać, żeby tego nie było? O, no. Bo to mnie ko- kosztowało chyba trochę, nie? Tego co kojarzę. Więc jeżeli nie będzie tego dodatku, to może będziemy coś zarabiać w końcu. Na razie jest bieda. Dobrze, że sobie trochę tego hajsu uzbierałem. Mm, Okej. Mega te autobusy mnie tak... No tak wiecie, no to no, taki smutek, no bo to nie za bardzo tu w ogóle nic to nie wniosło. Te budowa tych przystanków. Jak widać. Totalnie nic. Mega, mega dziwna sytuacja. Myślałem, że to będzie jakoś lepiej działać, wyglądać. Że to w ogóle będzie działać. A widzę, że jest średnio. Meczety tutaj nie będziemy robić meczetów. Yy, tu mamy w ogóle strasznie mało transport publiczny. Chyba są tylko dwa, jakieś metro i autobus, bo to jest wszystko do jednego. Mega dziwne. Mamy też jeszcze lotnisko. Jakie malutkie lotnisko. Wow. Strasznie małe lotnisko. Mogę tutaj je gdzieś zbudować? Pewnie, pewnie by, by mi mógł. Tu sobie jeszcze rozbuduj. O, widzę, że to mi się wy, wynieśli stąd bezdomni z tego miejsca. Tutaj jeszcze jakieś z dwa, dwie wille. E, może się pobudują. Tu mamy, widzę, jakiegoś... Nie, to nie jest bezdomny, to jest kawałek piachu. Po prostu. Tu. I tu. Okej, ciekawa opcja z tym, że nie potrzeba w ogóle... Yy, nie idą w górę zapotrzebowania na tereny przemysłowe ani komercyjne. Mega, mega dziwna sytuacja. Mimo że są osoby tutaj bezrobotne, no ale praca w górę nie idzie. Dziwne. Dziwne, dziwne, dziwne. Mega dziwne. Chyba że też robienie w tylko i tych stref takich wysokiej gęstości też nie jest zbyt dobre.
Tutaj sobie zbudujemy trochę takich stref niskiej gęstości. O! Dobra, idą w górę sklepy. Okej, no to jednak... Jednak to też chyba działa jako praca, co nie? I tu zrobimy też tą gęstość wysoką na przykład. Tutaj troszeczkę takich mniejszych sklepów zrobimy. Tu jakiś jeden większy. Tutaj trochę sklepa jakiegoś. Dobra. W ten sposób. No i zobaczymy, co to teraz będzie. Tu w ogóle jaki jest ruch do tej strefy y, pracy, ale przecież tutaj jest. Robiłem tutaj autobusy. Czemu oni nie, nie, nie korzystają z tych autobusów? To jest też dziwne. Powinni korzystać z tego wszystkiego. Skoro tu im pobudowałem takie rzeczy. Tu jeszcze im zrobimy taki jakiś wjazd trochę od tamtej strony. Nie wiem, czy ktoś będzie z tego korzystać. Zobaczymy. Szkoda, że nie mogę robić takich drogi na skos, tylko trzeba pod takimi kątami to robić. No trudno, tutaj zrobimy im taką jeszcze drogę dotąd. Może to ktoś tędy będzie jakoś miał bliżej czy coś, ale wydaje mi się, że nie, nie do końca. Bo to tak działa, że, że wiecie. No poparcie jakoś tam się trzyma. No to około tej połowy. Bezrobocie dwadzieścia dwa nagle. dwadzieścia jeden. Kiedy ja będę w końcu zarabiać? Cokolwiek. To jest też ciekawe. Cały czas widzę tam powolutku te mieszkania chcą. Niski poziom. Okej, no to zróbmy im tutaj trochę niskiego poziomu. Tu. Proszę bardzo, proszę się wprowadzać. Skoro tak chcecie. Tu koło kościoła. Tu. I tutaj już... Oj, tutaj jeszcze dawaj. Proszę bardzo. Skoro tak chcą się budować, no to bardzo, bardzo proszę. No i zobaczymy teraz. Oczywiście bezrobotni. Sporo bezrobotnych, a ten nie ma dostępu do drogi. No ma, bez przesady, ej no. Dojechałbyś, no problem. No to trudno, no to ciebie tutaj nie będzie w takim razie. Albo zbuduje się ktoś taki kicinki, o, taki mały domek. Powinien mieć dostęp do drogi. Yy, bankructwo. Uuu, trzy tysiące czterysta na, na, na minusie. Musimy sobie tu jakoś poradzić podatkami. Podwyższyć. To jest na maksa. Serio? Tu musimy sobie jakoś to... trzydzieści procent! Ja cię kręcę. Masakra.
Takie podatki. To by było w sumie... O matko, nie, to, to, to by nie było fajne. E, o, no teraz zaraz zarabiam. Bardzo fajnie. Jeszcze możemy sobie podnieść. Czy nie, to jest, matko, to, to, to jest co innego. No i to ważne, że zaraz, ważne, że zarabiam. <laughs> Ważne, że nawet się obniżyło. Nie, tak samo, bezrobocie. Poparcie widzę też, połowa lubi, także nic się nie zmieniło. Możemy podnosić podatki i tak wszyscy będą mnie lubić. E. Okej. Ale cały czas i tak mamy jakieś problemy z tym bezrobociem. Zobaczcie, cały czas. Okej, moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. No troszeczkę sobie rozbudowaliśmy to nasze miasto. Naprawdę jest już porządnych rozmiarów. Podwoiło się chyba... No, się podwoiło, wydaje mi się. Było o połowę mniejsze, więc spoko. Okej, to by było na tyle. Na razie. Pa, pa.